Cześć, w dzisiejszym odcinku zobaczysz, jak poradziłem sobie z wyrzeźbieniem instalacji elektrycznej w garażyku na zgłoszenie trzydzieści pięć metrów. Zapraszam i pozdrawiam. Miłego oglądania. Dzisiaj zajmuję się inną rzeczą. Postaram sobie dociągnąć ten kabel jak najdalej, gdzieś będziemy musieli zrobić łączenie i wtedy dołożę sobie tutaj tego kabla, żeby przejść i wjechać już sobie z kablem elektrycznym pod zasilenie tutaj tej skrzynki. Może mi się uda, pogoda jest do tyłka, więc mogę sobie tutaj pod dachem działać. Tak byśmy sobie to zakryli i polecimy sobie z tym. Dobra. To ja co? Będę się zabierał za, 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 za zapuszczanie tego, puszczanie tego przewodu. Jeszcze musiał tylko może kątóweczkę iść sobie przynieść z busa i, i będę działał. Pojechałem sobie tutaj. Tam trochę na przypał kręciłem te mm, krokwie tutaj na, na ten, na ten peszel. I tu mam tutaj puszkę, żeby połączyć, bo ten kabel mi tylko tutaj dotąd sięgnął. No trochę go odciąłem, ale chciałem go nad drzwiami tutaj zrobić, żeby zawsze był dostęp. Tu nic nie będzie nigdy zastawione, więc spoko. Jest blaszka dana pod spodem, pod tym plastikowym tutaj, pod tą plastikową puszką. No i ten idzie tam w stronę garażu też przez krokwie, żeby później jak będzie sufit, to żeby nie było widać tego kabla, a zawsze tam z, yy, z tego stryżku ewentualnie jakieś dojście będę miał, chociaż tutaj raczej stryżku nie będzie, będzie w tamtą stronę stryżek i tutaj. No i zabezpieczone tutaj jest taką metalową też osłoną, tu w środku idzie rurka docięte tutaj w ten sposób. Będę musiał jeszcze tylko tutaj jakoś to uszczelnić ładnie, żeby mi tam woda nie ciekła. Przejechane tu do góry, to tylko po to mówię, żeby niczym nie uszkodzić w razie czego, bo to ten plastik jest taki dość, yy, no kruchy, a później jeszcze on w ogóle jak posiedzi trochę gdzieś tam temperatury dostanie, to on w ogóle szybko pęka. Czyli tu łączymy, idzie sobie tu dalej krokwiami, krokwiami i tu wchodzi nad burłatą i tutaj Przechodzi i będzie tutaj skrzyneczka. Mamy tutaj zapasu gdzieś, ja wiem, z osiemdziesiąt centymetrów, siedemdziesiąt i, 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 i powinno być ok. Od razu sobie tam przetorowałem też przez murłatę dziury, takie przeloty, że na drugą stronę sobie, jak tutaj z kablami przejadę, to też przez mur, y, krokwie polecę, polecę tam, żeby się dostać tutaj na drugą stronę z przewodami. I tutaj, i tutaj też mam tak przejechane, żeby już będę tutaj na tej stronie, to będę mógł sobie to rozprowadzać wszędzie po drugiej stronie garażu. Yy, jeszcze tutaj lampki mam powyprowadzane, w razie czego jakbym miał tutaj stół i bym potrzebował dodatkowego, dodatkowego oświetlenia, to sobie pstryknę, żeby mi się tutaj nad stołem też zapaliło. Tak samo i tam, bo tu będzie główny stół warsztatowy. Natomiast tutaj też są lampki, które będę mógł zapalić sobie jakimś włącznikiem. Nie wiem, powiedzmy tu na środku, bądź, bądź tu mam też puszki yy, wyryte. To sobie je po prostu wszystkie tutaj trzy zapalę. I jeden będzie też tutaj od zapalania na zewnątrz. Yy, też mam przebitki, kable, to sobie tam trzy lampki yy, założę, żeby jakby coś tam trzeba było, nie wiem, robić, no to, to będziemy mieli też światło jakby na zewnątrz. No i tu pójdzie gniazdka, siłę gdzieś tu damy w rogu, tam gdzieś damy siłę tam, gdzieś tam w każdym kącie i jedną wyprowadzę sobie też na zewnątrz z drugiej strony, tak samo jak i gniazdo. Myślę, że kupi się takie siłowe e, gniazdo od razu z, z wtyczką na dwieście trzydzieści. Są takie dostępne, więc byłoby spoko, to by na zewnątrz z tyłu bym miał też ewentualnie prąd jakiś, nie będę musiał tutaj z przedłużaczami biegać. No i na tyle. No a i cztery lampy u góry na, na suficie będą jako główne, zapalane powiedzmy stąd. I, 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 i tutaj te dodatkowe na, na ścianach będziemy mieli yy, no dodatkowo. Czy jakby coś tam trzeba było robić przy samochodzie, czy coś prysnąć, no to zawsze tego światła brakuje, a, a, a jak tak będzie dodatkowo z góry i z boku, no to myślę, że będzie ok. Yy, to co? Teraz moje zadanie jest tak. Teraz moje zadanie jest tak. Tu trochę posprzątać te, te syfy. Yy, myślę, że wezmę, połączę sobie najpierw tamto w tym, w tej puszce, żebym już miał to gotowe, zamknę i żeby mi się te klapki nie pogubiły i dopiero wezmę się tu yy, za... No zaraz prowadzenie chyba kabli. Nie wiem, czy puszki montować najpierw. Nie, myślę, że kable najpierw się porozprowadza. Tu mam pozamykane, posprzątałem trochę, zamknięte, połączone. Od razu jeszcze yy, założyłem sobie plecy od, Yy, skrzynki tutaj. No i będę rozprowadzał sobie teraz tutaj kable. Mam nadzieję, że za krótko ich nie obciąłem. Yy, tyle chyba sobie dam radę, żeby je tu połączyć. Długie też nie mogą być, no bo mała jest skrzynka, ale ten cały tutaj tu sięgnie, tu sięgnie. Podłączenie do, do faz będzie tutaj. Jedynie muszę tutaj tam neutralne bądź yy, zero połączyć u góry, także powinno mi to sięgnąć. Trzyma się solidnie na czterech tutaj yy, kołkach, więc rozciągam wtedy, nie wiem, myślę tą stronę sobie wezmę najpierw, porozciągam sobie te gniazdka. No i tak se powoli tutaj jakoś działam, przekładam sobie te kable jeden po drugim i dość idzie. No nie wiem, czy to tam dobrze robię, no ale dla mnie najważniejsze, żeby było schowane to i bruzdy mam grube porobione, więc mam miejsce. Tutaj wtykam tylko takie o sobie zatrzaski delikatnie ręką mi się trzymają. I po kolei od gniazda do gniazda. Później się to będzie łączyć. I mam tutaj, widziałem, że już sobie zrobiłem jak yy, robiłem dziury na puszki. Przelot sobie na, na drugą stronę. To od razu chyba tam też wypuszczę sobie kable. Yy, zrobię dziurę albo tam po prostu się zrobi natynkowe takie. Wypuszczę tylko kabel i, i gniazdo natynkowe się zrobi. Tymczasem będzie, będzie mogło być. Obcinamy. No, takie trzydzieści do dwudziestu pięciu centymetrów robię sobie takiego naddatku i o. I tu se wkładam, bo mam nawiercone, o, cyk, żeby tam później z tyłu puszki sobie to, to włożyć. Trochę tutaj jest lipa, bo mam trochę tych śmieci takich i mi jest niewygodnie, ale, ale przeżyję. No, także z zasilaniem poszedłem pierwszym kablem do pierwszego gniazdka, tą stronę. Cyk, elegancko. I z każdego następnego sobie lecę. Tutaj by było krócej zrobić te, te gniazda i, i nie wiem, czy sobie nie wykuję, tutaj nie zrobię bruzdy nad, o tutaj nad, nad prożem tam przejdę i tyle. Tam miejsce mam, więc mógłbym sobie śmiało polecieć, więc chyba pewnie tak, tak to uczynię, no ale już nie dzisiaj, bo dzisiaj mamy trochę późno i połączę tylko sobie tą stronę, przeprowadzę i będzie, będzie po robocie.
Tak, i teraz my tu mu utniemy. Daj mu więcej. Dużo mam tutaj kabli ze Szwecji po demontażach i też się wykorzystam, tylko tak przeglądałem je, no i to w większości są kable półtora, więc, więc to jedynie tam na oświetlenie. Tutaj jeden znalazłem taki dwa i pół. Będę musiał przywieźć sobie z domu. No ale tam to się też wykorzysta, bo tym, tym, tamtym kablom w sumie nic nie jest. Zaraz sobie tu poopisuję. Gniazdo, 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 gniazdo. Gniazdo trzydzieści. Gniazdo dwieście trzydzieści. No i jestem na drugi dzień. Porozkładałem sobie te stare kable, żeby mniej więcej wiedzieć, co tutaj można wykorzystać. Wziąłem tutaj rolkę sobie dwa, trzy razy dwa i pół ze sklepu. Ta rolka w cholerę droga, więc ja będę wykorzystywał to, co mogę tutaj w garażu. E, jakoś mi to nie przeszkadza, to będą stare. Nawet tutaj jak mam siłowe pięć razy dwa i pół, to będę je wykorzystywał też do gniazdka. Mam bruzdy porobione, że można rękę wsadzić, więc jakby mi to nie robi. A no oszczędność jakieś pieniądze jest i, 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 i tyle, no najwyżej ten to się wykorzysta w chacie. A tutaj to jest tam, to jest tam taka siedziba tylko do, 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 do grzebania. I teraz tutaj poszerzyłem sobie tą bruzdę też. Tutaj sobie przelecę, wykuwam sobie, żeby też przejść z gniazdami na tą stronę, a tam puszczę tylko wtedy sobie siłę. I, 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 i co? I coś tam jeszcze. Zobaczymy, co tam jeszcze pójdzie, bo jak za dużo myślę, to mi się za dużo miesza i lepiej sobie robić to powoli. I mam tutaj już puszczone wtedy po kolei gniazda. Tu sobie tak idą. Tutaj, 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 nad drzwiami. Ładnie. Tutaj schodzi, w tym miejscu się dalej łączy. Tutaj. I do końca, do całości. Aż na sam koniec. Jedno gniazdko jeszcze tu. Po co tyle gniazdek? No po to, bo będzie mi potrzebne. Nie wiem też, gdzie będę miał szafki, gdzie będę miał jakąś maszynę, czy tam szlifierkę stołową, czy yy, wiertarkę stołową. Yy, może coś jeszcze dojdzie, czy tu będzie stała yy, ukośnica, czy cokolwiek, czy, czy piła. Zawsze będzie gdzieś gniazdko pod ręką. A jak już bruzduję i jadę, no to to po co to później z przedłużaczami latać, a, a, a ten. A gniazdek naprawdę w, w garażu jest yy, potrzebne dużo, bo wiem, jak tam w tej szopce mam, to, to wszędzie, wszędzie gdzieś coś jest i później jak, jak trzeba, nie wiem, ze spawarką podjechać, z odkurzaczem przejechać, yy, no to trzeba tam kombinować. A tak jak będzie tych gniazdek więcej, no to niech jest. Także yy, teraz biorę się za puszczenie siły. Siłę sobie przelecimy też yy, tutaj.
I nie wiem, zobaczę, czy pójdę sobie tu górą, czy, czy jak. Zobaczymy, jak to będzie. Także działam. I tak oto mamy y, obwód siłowy, czyli idzie sobie tutaj też po drodze. Tu wychodzi na jedną wtyczkę. Łączymy dalej. Tu sobie wchodzi niżej na drugą wtyczkę, na spawarkę. Tam będzie też taka siłowa wtyczka razem z gniazdem, bo ja mam spawarkę na siłę i na dwieście dwadzieścia, więc mogę, będę mógł sobie przerzucać włącznikiem, czy chcę tak, czy tak. Jest mocniejsza. Tu jest w rogu jedno też, następne, bo przechodzi stamtąd, idzie sobie tu znowu. Wychodzi tutaj też jedno. Yy, czyli już mamy razem raz na dole dwa. Tamtego nie liczę. Raz, dwa, trzy. Jedno wychodzi stąd na zewnątrz, na drugą stronę. Tam sobie też zrobię jedno. I wtedy tu jest cztery i pięć. Grube te kable, no ale jakoś się udało je tutaj poupychać. I teraz co? Teraz bym musiał zasilanie do, do oświetlenia sobie popuszczać, gdzie będę miał włączniki. To sobie tutaj zaraz przemyślę i, i, i ten. I wtedy będziemy jechać z odwłączników już do po, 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 powiedzmy tamtych lamp, gdzie, gdzie będziemy chcieli mieć tutaj, gdzie ja będę chciał mieć yy, wyłą- wystawione. Dobra, działam. I tak by wychodziło, że mam jakby tą całą stronę tu już yy, zrobioną. Yy, wyprowadzone mam wszystkie praktycznie zasilania, yy, które chciałem mieć, wszystkie punkty, wszystkie obwody. Są dwa siłowe, garaż wiata, yy, jest yy, garaż gniazda, yy, gniazda wiata. Yy, jest też jeszcze wypuszczony tutaj do góry jeden yy, przewód gniazda dwieście trzydzieści wiata numer dwa, bo myślę, że tam będzie więcej yy, stało, jednak tam jest więcej miejsca, to będzie większy pobór, yy, więc można podzielić sobie tamtą wiatę później na dwa obwody gniazdkowe. Jest też już wyprowadzone zasilanie na oświetlenie na garaż. Mm, tak. Zasilanie lamp na wiatę. I teraz jeszcze mamy, jeszcze tu jest kanał pod, podpięty, zasilanie do kanału, żeby miał tam światło. I co jeszcze?
A i wypuszczone gnia- zasilanie gniazd na zewnątrz. I tu będę miał włącznik od tych sufitowych lamp i też włącznik od zapalania y, lamp sobie tam na zewnątrz, takie, takie w sumie można powiedzieć, no, no ozdobne, no coś tam będzie dawać światła. Będą dwa punkty tu z przodu i trzy punkty tam z tamtej strony, więc tu już mam tak, ten wypuszczony. Tu już mam przejechane z tego punktu, przelecę tam i raz, dwa, trzy, cztery załatwię. I wtedy jeszcze w korytku tam między tymi krokwiami puszczę jedno zasilanie na lampy tutaj w środku. Do włączników i wtedy z włączników już pójdziemy do lamp. I ten kabel tu już mam wypuszczony właśnie na, na sufit. I będę miał normalnie, powiem wam, zrobione to. Jest tu trochę yy, kabli grubych, bo grubych, ale trzeba przyznać, że ani jednego kabla nowego nie zużyłem, więc jakaś to myślę, że oszczędność będzie. Pewnie będzie dużo, pewnie będzie dużo, yy, jak to się mówi, pieprzenia roboty, roboty tutaj będzie z tym, żeby to obrać. No ale garaż jest taki drugorzędny, więc jakby mi to tam nie przeszkadza, jakoś się z tym pomęczę i, i, i ten. No jest tych kabli trochę, więc fajnie wyszło, że mi się udało to wszystko powykorzystywać. Wiadomo też, że wykorzystywałem do siły pięć razy dwa i pół yy, kable do gniazdek. No po prostu poucinam sobie tam te niepotrzebne i tyle, yy, jak mi się nie zmieszczą. No i co? I teraz jadę se tu, w tą stronę. Tutaj tak se to połączyłem, tutaj przez rurkę te dwa przewody. I tutaj, żeby w tym drewnie jeszcze peszel mi przeszedł. O, cyk. A tam sobie jakoś to zakleję, żeby... Mogłem użyć dwie rurki, ale nie chciałem już tu wiercić przez te... Przez te, te tutaj nasze krokwie. Tak to tu przybij ładnie. Majster. Tak. To i tu drugą. Okej, to mamy tu jako lampa tak zwana ozdobna. Zaraz z nią wyjdziemy sobie dalej. Tak. A tu mamy zasilanie na oświetlenie.
Ciekawe, czy to będzie działać, ja wam powiem, kurde. Tak na początku, jak to się tak w głowie robi, układa, to to jest ten. To jakoś to prościej wychodzi, ale teraz tyle tych kabli, by to połączyć. Będę siedział tu teraz, kurwa. Znaczy teraz nie, bo teraz to już kończę tę instalację, tylko sobie chcemy rozłożyć. O, i bajeczka. I tam idzie tak samo, tam wchodzi. I tam już jest jeden kabel wypuszczony jako yy, oświetleniowy na, na suficie. Tutaj. I z niego sobie wyprowadzę jeszcze jeden punkt na tamtej krokwi. I po tamtej stronie też dwa, więc yy, tym od razu polecę tam. Przez, przez tutaj, przez jętki i, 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 i powinno być spoko. A teraz tutaj jedziemy sobie dalej, więc tu tędy przejechałem. Jest bliżej, żeby po, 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 niż jechać tam dookoła, żeby zasilić sobie tutaj tą stronę. No i co? Lecimy dalej. Tutaj mam rozprowadzone już na suficie przewody. Teraz zasilanie na ten wentylator i można powiedzieć, że mamy koniec tutaj. Dobra. I co? Kątówkę jeszcze musiał wziąć sobie. I teraz może być. Zamknij, żeby się nie nakurzyło. Dobra. I tam aż pod sam ten trójkąt podjedziemy z tym i będzie elegancko. Okej. Teraz pytanie, czy my się tutaj z nim zmieścimy, czy obetnę sobie też trochę. Bajeczka.
Bajunia, tylko kto to posprząta? Jest wszystko. Dopóki mi tutaj nie ten pył nie opadnie, żeby mógł ten kabel kłaść, no to się przejdziemy, rundkę zrobimy. Zobaczymy, jak to wysprzątałem, a przy okazji chciałbym się z wami podzielić, podzielić może, nie, no chciałbym wam y, nakreślić co nieco, co mnie mobilizuje do tego, żeby ten domek tutaj zbudować. Yy, bo to wielokrotnie słyszałem, daj se spokój. Wielokrotnie słyszałem, żebym się tak nie narabiał, żebym wyluzował troszeczkę, ale powiem jedno. Ten dom mobilizuje mnie przez jedną malutką, fajną osobę. Jest to moja córka. I z tego względu, że zaczął się nowy rok, tak sobie pomyślałem, że jednak tam parę osób mnie ogląda. Mm, gdzieś to tam te filmy docierają. I jest taka sprawa, że moja córka ma dziecięce porażenie mózgowe. Już nie jest też taka mała, bo ma dwanaście lat. I ten domek ogólnie jest dla niej. Żeby miała w przyszłości coś swojego. Ona miała nie chodzić, ale chodzi cały czas codziennie, co tydzień, można powiedzieć, dwa, trzy razy w tygodniu jeździ na rehabilitację. I co? Jest nowy rok i co, co roku drukujemy dla niej takie ulotki, żeby oddać, żeby kto chciałby oddać na nią procent ze swojego podatku, może to zrobić. <clears throat> Roznosimy tam sobie po, no, po sklepach, po znajomych rozdajemy, ale tak sobie pomyślałem, że może, może i wy nie macie co zrobić z tym jednym procentem, bo tak naprawdę to ucieka. Yy, jeśli tam się nie wskaże żadnej danej osoby, a, a można zaznaczyć, po, po prostu wpisać numer K R S, yy, no i pomóc. Ten domek jest po to zrobiony taki mały, że miała coś swojego w życiu, żeby wiedziała, że to jest jej, że nikt, nikt w przyszłości jej stąd nie wygoni. Też dlatego taki mały, żeby nie musiała nie wiadomo jak tutaj sprzątać, biegać. Po prostu, że miała sobie tam później yy, gdzie mieszkać. A my jak to my mamy tam u góry sobie sypialnię. Dla mnie.
Garażyk z wiatką wystarczy, ja tam i tak pewnie, pewnie będę większość czasu spędzał, bo to w sumie moje hobby. Yy, także co, no zachęcam, jeśli nie macie, jeśli nie macie co zrobić z jednym procentem, czy teraz jest chyba półtora procenta podatku, yy, on przepada później dla państwa, jeśli, jeśli macie chęć, yy, zostańcie do końca. Wrzucę nam, wrzucę tutaj na koniec ulotkę z K R S-em. Może akurat ktoś, ktoś będzie chciał pomóc. A ja co? Myślę, że tu opadło. Sprzątam i kładę kabel. Wtedy sprzątam i widzimy się, jak już będę miał tutaj to wszystko ogarnięte. Wtedy przelecimy się jeszcze raz tutaj po, po tej instalacji. Zobaczymy, jak mnie to wyszło. Tyle o, tyle kabelków zostało mi z tych tutaj, <clears throat> z, tej, z, te, z tych całych śmieci. Ale to jeszcze tak jeszcze wykorzystam tutaj, później sobie na wiatkę w rurkach powkładam. Także do zobaczyska. Ok, posprzątane, ogarnięte. Możemy jeszcze raz sobie tutaj zobaczyć, jak te moje tutaj pajęczyny wyglądają. Ja nie wiem, jak ja to pochowam w tych puszkach. Yy, no tutaj jeszcze mi się wydaje, że jeszcze będzie dobrze, ale yy, jak to pochowam tu? No chyba się uda, nie? Tutaj też jest tych przewodów. Tutaj też. Mamy przysłonięte lekko wszystkie te lampy, które chciałem. Tutaj jest do takiego, można powiedzieć, logo lub też leda. Yy, zobaczymy. Lampeczka tu idzie górą, schodzi też. Tutaj sterowanie też światłami. Co my tu mamy w ogóle? Lampa boczna, lampa bez zasilania. No dobra, no. To tutaj te trzy wszystkie w jednym momencie się zapalą. Tutaj mamy sterowanie, jeszcze musiał opisać wiatrak. Kurde, bo później zapomnę. Wentylator. O, tak. Żebyśmy pamiętali. Idzie sobie aż tam do góry. Jak będzie zamontowane, to będziemy go mieli tutaj. Tu mamy gniazda. Siła. Yy, gniazda z siłą. I tutaj obsługa lampki na zewnątrz. I tutaj jedna też lampa będzie. Jak nie będzie, to nie będzie. To jest fajne, że wykorzystałem wszystkie, yy, znaczy położyłem te kable nie kupując ani jednego ze sklepu. Wszystko z demontażu. Wyglądały jak tam, jak je rwałem, że, że, że chodziło wszystko, więc spoko. Także co? Dzięki za uwagę.
Widzimy się w następnym etapie. Nie wiem jeszcze jakim. Mm, możliwe, że będę przygotowywał otwory, jak pogoda pozwoli oczywiście, pod okna. Bądź robił działówki. Zobaczymy, co przyniesie, co przyniesie pogoda i co przyniesie portfel. Ja się z wami żegnam. Wszystkiego dobrego, miłego weekendu i do zobaczenia następnym razem. Cześć.